Okej. E, witam Ciebie serdecznie. <laughs> Dziękuję Ci bardzo, że zechciałaś się dzisiaj ze mną spotkać. Ewelina.
Ja Ciebie również, Marzenka.
E, Ewelina. Tak, Ewelina Zawiślak. E, słuchajcie, no nie ma dla nas granic. Irlandia, Polska, można się spotykać, można działać, można robić ze sobą e, biznes, tak? <laughs> Cześć, cześć Ewelina, właśnie tu wywiad przeprowadzamy, będzie, będzie, udostępnimy później na żywo.
Cześć. Dokładnie.
A dziś tak, a dzisiaj, kochana, zaprosiłam Cię tutaj do...
Dokładnie. Cześć, cześć wszystkim.
Cześć, cześć, tak, zaprosiłam Ciebie, żebyś pokazała nam, żebyś nam opowiedziała o, o tym, jak się zaczęła Twoja w ogóle przygoda z network marketingiem, bo wiem, że się mocno zapaliłaś, masz pierwsze sukcesy, szybki lider, był szybki asystent, złota czwórka, szybki lider. Powiedz mi, jak to się stało, że w ogóle network marketing, że w ogóle Ciebie to zainteresowało?
Dziękuję Ci, Marzenka, bardzo za zaproszenie i bardzo mi miło z tego powodu. Jak już mnie przedstawiłaś na wstępie, jestem mamą czwórki wspaniałych dzieci. Z dnia na dzień no, zmagam się z problemami codzienny, dnia codziennego. Gotuję, sprzątam, tak? Zajmuję się dzieciakami, nie tylko swoimi, bo również zajmuję się dziećmi moich przyjaciół, więc jest to wyzwanie czasem przy szóstce dzieci, żeby, żeby ogarnąć cały system, a jeszcze mimo wszystko znajduję czas właśnie na ten network marketing. No cóż, do networku jakoś się zaraziłam już jakiś czas temu, będzie to trzy lata, nawet więcej. To wiesz, to się wiąże z obserwowaniem, z obserwowaniem osób, które ma się w znajomych na Facebooku, które się poznaje właśnie przez jakieś tam relacje. I ja się inspirowałam, inspirowałam się i sobie pomyślałam któregoś tam dnia, no dlaczego nie ja? Przecież też jestem mamą, też jestem w domu, też gotuję, sprzątam jak, jak wiele innych kobiet, tak? I nie tylko, bo teraz mężczyźni też dołączają do network marketingu i świetnie sobie radzą. Mamy tutaj na przykładzie naszego Grzesia, prawda?
Mhm.
Więc y, zainspirowałam się i to bardzo. Bardzo mi się ta praca zaczęła podobać. Przede wszystkim, że można ją wykonywać w domu, mieszając w garnku zupę. To taka, taka jest prawda, więc y, bardzo mnie to zainspirowało. A przede wszystkim, co zaczęło mi się podobać, jak zaczęłam y, przychodzić na spotkania, na webinary, to to, że ja się rozwijałam. Ja nie stałam w miejscu, tylko się rozwijałam. Z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc ja chciałam więcej. Mój rozwój osobisty mnie tak po prostu za, zafascynował, że ja mogę, no mogę, przecież nie jestem jeszcze stara, pomimo tego, że te czterdzieści cztery lata to już jest taki wiek, gdzie niekiedy się myśli, no a po co mi to, a dlaczego, a nie dam rady, no No nie jest tak, bo ja tutaj muszę trochę przekonać te mamy, które tak właśnie się powstrzymują trochę od jakiejkolwiek, e, może nie pracy, tylko właśnie takiego czegoś innego, czym jest network marketing, bo to jest taka nowość dla wielu z nas, dla mnie to też była nowość, dla mnie też po prostu mówię, no ale jak, jak można pracować w domu i mieć z tego pieniądze, ale jak widać da się.
Mhm.
Więc tutaj chciałam zainspirować bardziej mamy, które szukają czegoś dla siebie, bo nie wiem, mają czas, jak dziecko śpi, albo nie wiem, są dzieciaki w szkole. Można sobie ten czas tak zorganizować, że, żeby po prostu coś robić dla siebie. I czasem słyszę, bo już tych relacji nawiązałam mnóstwo, taką odmowę, że nie dam rady, bo mam dzieci.
Mhm.
No, z tym się nie zgadzam, z tym się nie zgadzam, bo ja właśnie wiążę te moje obowiązki z moimi dziećmi, z dziećmi przyjaciół, ciągle żyję w biegu, ciągle gdzieś tam w garnku coś robię, mieszam i gotuję, a znajduję czas i po, w tej chwili ja po prostu jak czegoś nie zrobię, nawet minimalnego czegoś, to dla mnie to jest tak po prostu, nie mogę sobie poradzić wewnętrznie, że ja dzisiaj cholera niczego nie zrobiłam. I da się, da się, z dnia na dzień idziesz po prostu do swojego celu, a jeszcze jak poczujesz, zobaczysz te realne pieniądze, to to jest niesamowite.
<laughs>
Zobaczysz je i chcesz więcej. I nieważne, czy to jest do północy w ostatniej chwili, ale robisz to za wszelką cenę.
No właśnie, właśnie, właśnie. Ja wrócę tego, do tego do północy.
No, taki, taki właśnie jest w moim przypadku, dokładnie.
Tak, wrócimy, wrócimy. Nie mogę ci wejść, bo były oczywiście dwie jak te Katarynki. Słuchaj, no, no właśnie, no właśnie.
Tak.
Po pierwsze moje pytanie, to da się w tym internecie zarobić, czy się nie da?
Da się, da się z ręką na serduchu, da się.
Da się.
To są realne pieniądze, to nie są jakieś, nie wiem, żetony albo wymiana, nie wiem, czegoś na produkt. To są realne pieniądze, za które ja pierwsze co zrobiłam, zatankowałam sobie samochód.
O, świetnie, świetnie.
Da się, przyjęło kartę.
Okej, to wróćmy do tej naszej, tak, do tego naszego właśnie dnia, y, kiedy dopinałyśmy twój awans na szybkiego lidera.
No, także da się, da się.
To jest to, to, to nie, to jest sztuka. Ta, tego wszyscy, wszyscy w firmie nie robią.
To był,
Tak? Y, mamy oczywiście jest naszych partnerów biznesowych, którzy robią złotą czwórkę i w naszej firmie to jest takie bardzo popularne. Niewiele, niewielu, niewiele osób nie robi tej złotej czwórki, czyli, nie, czyli chodzi o to, że szybko zarabiają te pieniądze, odrabiają po prostu inwestycje w olejek.
tak,
Natomiast szybki lider to już jest sztuka. To już, to już trzeba sobie przyznać naprawdę nagrodę i wiem, że jesteś z tego dumna. Natomiast ja, ja wrócę do tej naszej rozmowy, gdzie mieliśmy czas Do północy i potrzeba było, ile tam osób?
bardzo.
Czterech chyba, nie? Bo miałaś ten, osób potrzeba było.
Tak, tak.
Tak, i ty mówisz, dobra, ja tam odpuszczę, jak nie teraz, to, to kiedy? No ale to było ostatnie godziny, kiedy wziąć można było podwójny bonus, tak, za awans na szybkiego lidera, więc warta gra świeczki tysiąc sześćset złotych, a nie osiemset złotych, więc jest to różnica.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie.
Więc co? Co ja powiedziałam? Słuchaj, tutaj do dwunastej to ty, mamy, ty masz czas, ja mam czas i mówię, tu nie ma, nie ma miejsca na narzekanie, tylko się bierzemy do roboty, tak? No i co?
Dokładnie, dokładnie.
Tak, co wtedy powiedziałaś?
<laughs> Nie wiem, czy mam cytować.
Jak to było? <laughs> Dobra, to bez cytowania. No.
No, może lepiej tak.
W każdym razie powiedziałaś, że biorę dupę w troki i robimy to, tak?
Tak jest.
Tak jest.
Dokładnie, nawet sobie wyznaczyłam swoje cele i na, na samym końcu napisałam: Ewelina, rusz dupę, zrobisz to. Bo to jest naprawdę realne i ja wiem, to są moje cele i ja wiem, że ja tego dokonam. Ja na dzień dzisiejszy jestem tego pewna. Nawet wczoraj pisałam te cele tam w ankiecie i po prostu założyłam sobie cel, założyłam y, datę, godzinę, wszystko. No mogę po prostu, nieważne jak, czy będę miała jeszcze piątkę dzieci ekstra, czy będę miała to robić po nocach, ja to zrobię.
Mhm.
Jestem tego pewna, że tego dokonam, zrobię to i będę po prostu w stu procentach z siebie dumna.
No, słuchaj, to, co cię prowadzi do przodu, to swoje własne dlaczego, które masz, prawda? Bo nie dlatego, że Szaniawski tego chce, nie dlatego, że lider tego chce, nie nawet dlatego, że dobra, no trzeba to zrobić, trzeba zarobić pieniądze.
Tak.
To, co cię prowadzi, to twoje własne dlaczego.
Tak, dokładnie, ale to właśnie tak jak teraz powiedziałaś, że dobra, to się zrobi. To tak to ja robiłam, jak pracowałam na etacie. Przez piętnaście lat, bo piętnaście lat jestem już w Irlandii, pracowałam w restauracji na etacie i to było właśnie takie, dobra, to się zrobi, jak nie dzisiaj, to jutro, a tutaj po prostu ja się rozwijam, ja się spełniam, nie stoję w miejscu, bo przez te piętnaście lat tak naprawdę stałam w miejscu, a jak to w restauracji, smażenie kiełbasek, uśmiech do klienta i tak dalej. My tutaj też mamy relacje z ludźmi, tak jakby z klientami, prawda? Ale te relacje są zupełnie inne, zupełnie inne. Nawiązują się takie relacje, że ja nie wiem, czy przez te piętnaście lat pracując tutaj w Irlandii, ja jakąkolwiek relację w taki sposób nawiązałam. Na pewno nie.
Mhm. Też słuchaj, nie, nie było tak, że ja ci powiedziałam o tej możliwościach i, i ty od razu już zaufałaś i wskoczyłaś i robiłyśmy to.
Oczywiście.
Tak, nasze relacje też budowałyśmy.
Tak, to był długi proces.
To był proces, nasze relacje budowaliśmy. Ty wiedziałaś, czym ja się zajmuję. Ja też starałam ciebie jakby nie przymuszać nachalnie do tego, żebyś to robiła, bo wiedziałam, że po prostu musisz dojrzeć do tego, tak? I, i rzeczywiście to, no myślę, że to było na pewno ponad rok.
Dokładnie, tak.
E, tak? I na sto procent, tak?
Y, Na, na sto procent, tak. To był na pewno wspólny rok.
Kiedy, kiedy powiedziałaś mi, że dojrzewam, dojrzewam, dojrzewam jak śliweczka i, kie-, i przyjdzie taki moment, że powiem tak, startujemy.
Mhm.
I przyszedł taki moment. I jak wystartowaliśmy, to, to po prostu zrobiłyśmy i to...
Przy-,
I, i to.
Przyszedł taki moment, a teraz właśnie mogę do osób tych, które się zastanawiają, zastanawiają się. Nie zastanawiajcie się, róbcie to od razu, bo ja po prostu żałuję, że nie wystartowałam powiedzmy rok wcześniej, bo, y, znając te możliwości, ja już bym była zupełnie w innym miejscu w tej chwili.
Mhm.
Teraz to wiem, więc nie ma się co zastanawiać, bo jeżeli czegoś nie zrobisz, to nie zrobisz, a jeżeli zaczniesz robić, spodoba się, będziesz brn-, brnąć do przodu i tyle, tak?
Mhm. I krok za krokiem, krok, a wspólnie lepiej.
No taka jest, taka jest prawda, taki jest, taki jest mój przekaz, bo dokładnie, dokładnie.
Tak, tak. A, a sam, samemu, samemu oczywiście jest ten zapał i ma się swoje cele, natomiast wspólnie razem jest jeszcze, jeszcze lepiej, tak? Jeszcze, jeszcze, jeszcze lepiej.
E, jeszcze lepiej, tak. Zosią samosią nie warto czasem być, tak.
Tak, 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 tak. Samemu można wziąć odpowiedzialność, ale ra, ra, razem jest dużo, dużo lepiej.
Tak.
Okej.
Oczywiście, oczywiście.
Ja bym jeszcze chciała wziąć troszeczkę Ciebie na spytki, jeśli chodzi o produkt, bo ja wiem, że ten produkt też Ciebie przekonał, że nie tylko ja i nie tylko to, że masz moje wsparcie i że dałam Ci, może gwarancji to nie daję ludziom, że można zarobić, że się zarabia, natomiast dałam Ci gwarancję mojego wsparcia i że zrobię wszystko, żebyś zarobiła te pieniądze, tak?
Tak.
Natomiast produkt, myślę, że tutaj y, jesteśmy w tak dobrym miejscu, że nam jeszcze pomaga produkt. Sam w sobie produkt, który niesie ten biznes i przynosi kolejne osoby, y, które są wdzięczne nam za polecenie tego produktu.
Dokładnie tak.
Opowiedz, jak to u Ciebie z tym
Dokładnie tak. No, y, dokładnie, produkt to była pierwsza rzecz, jaka do mnie przemawiała, bo to chyba gdzieś jakieś, nie wiem, niespełnione marzenia z dzieciństwa gdzieś tam się kłębią we mnie, bo zawsze chciałam być położną, ale niestety mi nie wyszło, więc, y, jakby nie było, ten olejek C B D oczywiście nie jest lekarstwem, ale związany jest z chorobami, tak? I my się zagłębiamy w każdą chorobę. My wchodzimy w głąb tej choroby, jak to się dzieje, co się dzieje i jak nam ten olejek tak naprawdę pomaga. Wiadomo, że my nie leczymy, prawda, bo tutaj jest wiele zarzutów takich, że, że to nie jest lek. Oczywiście, że to nie jest lek, to jest suplement, który po prostu powstrzymuje rozwój choroby i dla mnie to jest wspaniałe. Ja po prostu z dnia na dzień, jak sobie, nie wiem, jakąś wiedzę przyswoję, to mnie to po prostu wciąga. No wciąga mnie jak bagno, no powiem tak, po prostu kolokwialnie. Inspiruje, tak, inspiruję się tym, po prostu tak, czytam i, i coraz bardziej i chcę więcej, no bo, y, żeby, nie wiem, rozmawiać z ludźmi, polecać ten produkt, no to musisz znać wiedzę na ten temat, tak?
Nie da wyjść z tego.
Więc mówię, no, y, chcę więcej. Ja sama, y, na moim przykładzie nawet też Przetestowałam już ten olejek i mogę z ręką na sercu powiedzieć, że to działa. I nawet nawiązując relację, tą, którą nawiązałam wczoraj, to są tak piękne historie, gdzie ludzie opowiadają realne, z życia wzięte, jak ten olejek im pomógł. Mi, ja mówię, no mnie pomógł na oczywiście bezsenność, gdzie się tam gdzieś budziłam po nocach i nie mogłam zasnąć i oczywiście padały czasem brzydkie słowa, że człowiek nie może zasnąć, a rano musi wstać, a w tej chwili po prostu kładę się, zasypiam i wstaję, a niekiedy mnie budzik budzi kilkakrotnie, więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest taka moja przypadłość, że miałam dziesięć lat temu wypadnięcie jądra biodrowego. No i oczywiście pan doktor mi powiedział, że to jest nie do wyleczenia, nie do naprawienia, już tak będzie ze mną do, dozgonnie. Więc no, zmagałam się tak w jakichś tam, nie wiem, silnych bólach, oczywiście zastrzyki, bo to musiało jakoś powstrzymać, ale taki chroniczny ból, który mi towarzyszył w dzień i w nocy, nie mówię, że to był straszny ból, ale taki uciążliwy, jak czasem ból głowy, tak, jest taki lekki, ale uciążliwy i to żyło ze mną cały czas, dwadzieścia cztery na dobę.
Mhm.
Od kiedy stosuję olejek, nie odczuwam tego absolutnie. To jest, to jest druga rzecz, która po prostu gdzieś tam ten układ endokanabinoidowy już się przyzwyczaił do tego produktu, także tutaj jest naprawdę no, numer jeden. Nie mogę nic więcej dodać. Numer jeden dla mnie po prostu i będę go polecać.
<laughs> Tak, no taki komfort życia.
Tak, będę polecać ten produkt i, i będę go naprawdę sposobami nie wpychania, nie wciskania, tylko wiedzą, bo i takimi realnymi sytuacjami właśnie jak historia Krysi, że, że ataki paniki ustąpiły. To są po prostu takie namacalne historie, gdzie po prostu potencjalny klient, potencjalna osoba, która chce skorzystać z tej terapii konopnej, no niedowierzanie, że jest taka malutka buteleczka i ona mi pomoże.
Mhm.
No, ludzie po prostu się wahają, ale nie znają wiedzy na ten temat.
Mhm.
Dlatego, dlatego, dlatego tak się dzieje.
Mają, mhm. Mają wiedzę. Wystarczy tak. No i stąd, to, stąd też nasza rola, żeby uświadamiać, przekazywać wiedzę, a ludzie sami sobie wybierają.
Dokładnie.
Powiedziałaś już właściwie wszystko, zainspirowałaś innych, że, że można zarabiać w internecie, że można połączyć dom, wychowywanie dzieci i z inwestycją w siebie, że można właśnie w internecie zarobić, że można pomóc sobie naturalnymi sposobami, jaka, jak, jaka, jakie są konopie. Odniosłaś sukces już w pierwszym miesiącu i w drugim miesiącu.
Tak.
Odniosłaś spektakularny sukces i gratuluję Ci bardzo, bardzo serdecznie.
Za pięć dwunasta.
Tak. A tytuł, tytuł naszego live'a miał być, czy opłaca się w ogóle, czy w ogóle warto robić w Irlandii polski biznes?
Jak najbardziej. Ja mogę to potwierdzić. Jestem żywym przykładem i tutaj nie ma nawet y, jakiejkolwiek, nie ma granic, nie ma tutaj, e, nawet nie ma o czym rozmawiać, deliberować.
Granic nie ma.
Da się, da się.
Da się. No to co?
Ja bym jeszcze chciała tak przekazać bym chciała jeszcze taką e, od siebie, od serducha, że ludzie boją się hejtu.
No mów, mów.
Nie warto. Nie warto. Zamykasz temat, urywasz temat, idziesz dalej. Nie zatrzymywać się, bo hejt jest wszędzie. W dniu codziennym możesz się spotkać z hejtem, w sklepie, na ulicy, gdziekolwiek.
Tak.
Pan ci zajedzie drogę i już jest hejt. Także tutaj nie zwracać uwagi, iść do przodu i iść po swoje.
Mhm. Okej. Słuchaj, no to budujemy wspaniały zespół, team, Success Team, czy, czy jak go nazwiesz, Irland Team, po prostu, żeby tak, Irland Team, budujesz po prostu na Zielonych Wyspach e, zespół.
Irland Team może być.
Mamy już tam osoby oczywiście w Irlandii, które działają z nami, natomiast ty budujesz swój i nie ma granic.
Tak.
Ja w Polsce, ty w Irlandii i możemy kolejne osoby zarazić, zainspirować.
Oczywiście, że tak.
No i idziemy po, do przodu po twoje marzenia. Trzymam za ciebie kciuki.
Ja dziękuję bardzo za zaproszenie. Trzymam sama za siebie również kciuki i dziękuję za każde wsparcie, jakie mi e, dajesz. Za pięć dwunasta. <laughs> No, ale przede wszystkim dziękuję za zaproszenie. Bardzo miłe. To mój taki debiut, więc mam nadzieję, że, że odpowiedziałam w stu procentach na, na twoje pytania i może nie w stu procentach e, znam jeszcze ten produkt, ale mogę już wiele o nim powiedzieć, także polecam się sama.
Mhm. Super, bardzo Ci dziękuję i cieszę się, że zaufałaś i zaufałaś sobie i powiedziałaś tak dla siebie.
Ja również dziękuję.
I w takim razie lecimy w takim razie z tematem Baśka. My wiemy, o co chodzi.
Lecimy, Baśka, dokładnie. Dziękuję raz jeszcze.
Dobra, dzięki Wam bardzo, e, za, za, za to, że, e, że byliście z nami na live'ie wtedy, kiedy nie było <laughs> Eweliny. W związku z tym ten Zoom jest zadośćuczynieniem. Także wrzucimy tego Zooma.
Dokładnie. Problemy techniczne, czasem silniejsze od nas.
Tak, wrzucimy tego Zooma na ten, na nasze Facebooki, żebyście, e, żebyście mogli Eweliny posłuchać.
Dokładnie.
Dzięki bardzo i trzymaj się cieplutko.
Ja również dziękuję pięknie.
Pa.
Trzymajcie się. Pa.
Czekaj, zacznę.